Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka b. Zapraszam Was dzisiaj na nowego vloga. Ja w trochę innej odsłonie kombinowałam dzisiaj z włosami, ale nie wiem, <laughs> czy ta fryzura mnie przekonuje. E, właśnie jestem sama w domu i skończyłam nagrywać dla Was film. Jeżeli on już jest na kanale, to Wam podlinkuję tu u góry, a jeśli nie, to pewnie zobaczycie niedługo. E, a teraz muszę posprzątać pobojowisko, które oczywiście mi się zrobiło po nagrywkach, łącznie z urwaną zasłoną, e, bo widzicie, słońce jest mocne, zachodzące już, chociaż mamy godzinę piętnastą, e, a za mną oczywiście bajzel i część tego bajzlu zrobiła Zosia przed wyjściem, a część niestety zrobiłam ja, bo musiałam na przykład z tamtej szafki pościągać wszystkie zabawki na dół. Także za chwilę czeka mnie sprzątanie, no i może powinnam coś zjeść, bo ja nie jadłam jeszcze dzisiaj obiadu. Przed wyjściem dałam tylko Zosi i Krzyśkowi mm, obiad, a sama nie jadłam. Także myślę, że za chwilę się muszę wziąć za obiad. Mam dzisiaj w planach rybę z frytkami, zobaczymy jak mi pójdzie, a wcześniej już młoda z Krzyśkiem jedli zupę pomidorową. Także taki plan na dzisiaj. No i, i co? I walczymy sobotnio, weekendowo. E, także tak, no ja teraz musiałam trochę popracować. E, <laughs> takie życie youtubera. E, czasami ktoś myśli, że to jest tylko takie pitu-pitu tutaj do mikrofonu, do aparatu, ale tak naprawdę jak ja to kiedyś próbowałam godzinowo policzyć, to to jest dla mnie, przy tej ilości filmów, którą publikuję dla Was, to jest takie jakby dodatkowe pół etatu. Jeśli chodzi o kolor na paznokciach, to mam ten lakier, który Wam pokazywałam w niedawnym vlogu, że kupiłam w Rossmannie. To jest Semilac Berry Nude. Bardzo lubię ten kolor, chociaż jak przypominałam go sobie w głowie, to wydawał mi się trochę jaśniejszy. A teraz pomalowałam paznokcie i one takie dosyć ciemne wyszły, ale myślę, że na jesień to jak najbardziej spoko. Także fajnie. No i, i co? I tyle. Małe przyjemności malowanie paznokci. A jeszcze tylko powiem Wam o tym bidonie, ponieważ dostaję o niego bardzo dużo pytań od Was w komentarzach i wiadomościach prywatnych. E, pokazywałam go w jednym z poprzednich vlogów, że kupiłam dla Zosi na zimę taki termiczny bidon. E, I dostaję pytania, gdzie kupiłam, jak kupiłam, czy mogę dać linka e, i jak się nazywa, jak się sprawdza. E, no więc jest to bidon z Beaby. E, nie mam linka bezpośrednio, ja kupiłam go na Allegro, ale jak wpiszecie Beaba bidon termiczny albo po prostu Beaba bidon, to na pewno znajdziecie. E, tych bidonów termicznych nie ma jakoś zbyt wiele, a z Beaby to już w ogóle. E, są, e, znaczy jest ten i on jest chyba w dwóch kolorach, wiem, że jeszcze jest niebieski. E, jeśli chodzi o to, na, e, jak nam się sprawdza, to całkiem w porządku. E, to znaczy, wydaje mi się, że dobrze trzyma temperaturę i Zosia lubi z niego pić, ale teraz akurat Krzysiek zabrał zwykły bidon, bo jeszcze nie ma mrozów, nie jest tak zimno, pojechali tylko do babci, e, więc akurat ten został w domu. E, właśnie czeka na mycie, także tak Wam tylko go pokazuję, e, że jest, że działa, że całkiem spoko się sprawdza. Jest trochę ciężki, no bo wiadomo, jest to e, stal nierdzewna tutaj, no i ma dosyć małą pojemność, nie wiem, chyba dwieście mililitrów? Nie wiem, chyba dwieście pięćdziesiąt tu nie ma, bo no, te ścianki są dosyć grube, ale z tego co patrzyłam, to trzyma temperaturę całkiem w porządku.
Ta woda nie jest w środku zimna, natomiast no, ja nie wlewam tu wrzątku. Ja mieszam tutaj wodę pół na pół ciepłą z zimną, żeby to się od razu nadawało do picia, dlatego że no, nie wiem, jak będzie powoli stygła ta woda, a gdyby Zosia się chciała napić, to absolutnie nie chcę, żeby się poparzyła. Jeśli chodzi o istotne kwestie, czy cieknie, to nie, nie cieknie, aczkolwiek ja profilaktycznie zawsze bidony wkładam do woreczka, zanim włożę do torby, dlatego że już mi się zdarzyło, że torbę miałam mokrą i to nie dlatego, że bidon ciekł, tylko dlatego, że po myciu bidonu gdzieś tu w zakamarkach została mi woda i gdy taki świeżo umyty bidon schowałam do torby, to miałam mokrą torbę. Zaczynamy poranek niedzielny. Mamy godzinę za dwadzieścia ósma, a ja tu już tworzę placki z jabłkami i mam już zrobione ciasto w Thermomixie, ale nie korzystam z przepisu z Thermomixa, tylko z kwestii smaku i mnożę ten przepis razy dwa, dlatego że z jednego wykonania jest za mało dla nas. E, obrałam sobie już jabłka i teraz będę to wszystko łączyć i smażyć. Pierwsza partia już mi się smaży. E, trochę krzywe mi dzisiaj jakieś wyszły, e, bo jakieś mam twarde jabłka, które pokroiłam w duże kawałki. No ale mam nadzieję, że się usmażą i że będą smaczne. Zofia już się nie może doczekać. Prawda, Zosiula? No, wszyscy głodni. I tu mam już gotowe placki. Wyszło ich chyba trzy razy więcej, ale te już będą chyba na jutro, bo nie damy rady zjeść. Dzisiaj witam się z Wami z auta w pochmurną niedzielę. Na szczęście nie pada, ale jest tak sobie. Było przez chwilę w ciągu dnia ostre słońce, ale jest wiatr i jest nieprzyjemnie, także nie zdecydowałyśmy się z Zosią na spacer. Tym bardziej, że dzisiaj rano pojawił nam się jakiś gil pod nosem, jakiś katar nas atakuje. Mam nadzieję, że to się wszystko uspokoi. Już zaczęłyśmy inhalację. Sorry za moje włosy, ale no tak jakoś w biegu się ogarniałam. Eee, jeszcze teraz był bieg do Kłosa, a właśnie jedziemy teraz do babci. Byłam po ciasto. E, no całe szczęście Kłos jest <laughs> całodobowy i jest w niedzielę otwarty. I nawet fajne ciasta były, także spokojnie kupiłam sobie też chleb na poniedziałek przy okazji. Muszę coś z tymi włosami zrobić, denerwują mnie. Ale się nie stroiłam i nie malowałam jakoś zupełnie specjalnie, dlatego że jadę tylko do mojej mamy z Zosią i tak wymyśliliśmy sobie z Krzyśkiem, że podzielimy się tym weekendem po to, żebyśmy oboje mogli ponagrywać coś na YouTube. Także wczoraj ja nagrywałam, dzisiaj nagrywa Krzysiek i wczoraj Krzysiek był z młodą u swojej mamy, dzisiaj ja jadę z Zosią do mojej mamy i dzięki temu mamy w domu chwilę, żeby ponagrywać dla Was filmy. No mój mąż się zaniedbał z YouTube'em bardzo przez te wszystkie nasze choroby, przeziębienia i tak dalej. Powiedział, że Już chyba ponad miesiąc nie nagrywał nic, a miał tyle pomysłów, także teraz postanowił wykorzystać czas. Mam nadzieję, że mu to światło nie przeszkodzi, bo było, mówię, ostre słońce, a teraz nagle się zrobiło ciemno. Ale i tak wyszłyśmy z domu wcześniej niż planowałam, bo na początku miałam jechać do mamy na szesnastą, a teraz jest czternasta trzydzieści i już jedziemy, także, e, także i tak jedziemy wcześniej. E, fajne ciasto mi się udało kupić. E, jak się nie rzucimy na, na nie z mamą, to Wam pokażę. Torcik chałuwowo-czekoladowy. Mam nadzieję, że będzie dobry. Jeszcze nigdy tego smaku z kłosa nie jadłam, ale wygląda naprawdę fajnie, bo te małe torciki w kłosie wyglądają po prostu uroczo i przepysznie. I większość jest dobra, czasami lepsze, czasami gorsza, ale fajne jest to, że one nie tylko wyglądają, ale też smakują, bo zdarzają się takie cukiernie, że um, torty czy ciasta tylko ładnie wyglądają, e, a niestety nie smakują najlepiej. Także y, będzie kawusia, będzie ciacho. No i tak, i mówię, nie ma spaceru i mam nadzieję, że ten katar nam się uda opanować, bo troszkę mnie to zmartwiło, ale już w ciągu dnia jest lepiej. W nocy miała trochę nos zatkany i rano, tak jak mówię, y, glut pod nosem. No, ale ogólnie humor dopisuje, zabawa przednia. Dzisiaj Zosia się zaczęła tak bardziej aktywnie bawić lalkami, e, bo do tej pory bawiła się wózkiem, ale lalki to tak, no tam wsadzała do tego wózka i tyle. A dzisiaj tak naprawdę nosiła jedną lalę i drugą lalę. Naprawdę byłam pod wrażeniem i nawet na drzemkę poszła z lalą, koniecznie. Także zaczyna nam się faza na lalki. E, no. A tak z innych rzeczy to właśnie wczoraj nagrywałam e, dla Was filmy na YouTube i nagrywałam taki jeden film e, ze współpracą. No i wiecie, e, ponieważ jest to film sponsorowany, no to chciałam, żeby wszystko wyszło dobrze. Miałam już napisany scenariusz do tego filmu, długo się przygotowywałam i tak dalej i postanowiłam nagrać to telefonem z nowym mikrofonem, żeby fajny dźwięk był. I słuchajcie, tak się wkurzyłam, dlatego że coś mi zaczyna szwankować ten nowy mikrofon. Um, I najpierw jak nagrywałam takie próby mikrofonu, to e, coś trzeszczało. Potem to nagranie główne wyszło w miarę okej, znaczy nie ma trzasków, jest dobrze. E, natomiast e, potem dogrywałam jeszcze pożegnanie i to pożegnanie wyszło mi z trzaskami, także niestety wyleciało na montażu i jestem zła, bo jak to jest, że mikrofon nowy za trzy stówy i on mi trzeszczy. No i bardzo źle to brzmi, to, to po prostu są takie trzaski, że ja nie jestem w stanie nic z tym zrobić, to trzeba by na nowo nagrać i nie wiem dlaczego. E, rozmawiałam o tym z Krzyśkiem, zastanawiamy się, czy coś jest przy podłączaniu. Ten mikrofon nie ma żadnych guzików na sobie, żadnych przełączników, nie można tam nic ustawić, czy to jest wada mikrofonu, ale nie trzeszczy za każdym razem, tylko czasami, czy to jest jakiś błąd, że ja coś nie dociskam przy podłączaniu go. E, no nie wiem, ale jestem zła, bo wiecie, jak ja nagrywam film i na przykład się pół godziny nagadam, I potem okaże mi się w postprodukcji, że są trzaski i nic się z tym nie da zrobić i ja muszę to nagrać od nowa, no to już może lepiej byłoby nagrywać bez tego mikrofonu, tylko tym wbudowanym w telefon, tak jak teraz nagrywam, bo teraz nie podpięłam tego nowego mikrofonu. E, może wtedy dźwięk jest troszkę e, słabszy, ale jest e, znośny i nie ma trzasków. No, a tu ja chcę, żeby dźwięk był lepszy, e, żeby było lepsze wytłumienie, żeby było e, mnie lepiej słychać, a dostaję dźwięk z trzaskami. No. E, czasem nagrywam też tym mikrofonem krawatowym, ale mam z nim też taki problem, że jak kręcę głową, to ten dźwięk ucieka, no bo mam go podpięty na przykład z jednej strony, ja kręcę głową i się ruszam i wtedy ten dźwięk jest słabszy, gorszy. I raz chyba też na jednym filmie mi się zdarzyło, że on tak jakby się rozłączył, nie wiem dlaczego, ale przynajmniej nagrał się dźwięk z telefonu, czyli nie z trzaskami, tylko z telefonu, po prostu tak jakby ktoś odłączył mi mikrofon, um, ale ta jakość dźwięku, było słychać przełączenie i różnicę, ale była akceptowalna, także ten film poszedł akurat. No ale teraz te trzaski, to słuchajcie, tak mnie to zdenerwowało. Jak ja sobie pomyślałam, że wiecie, dla nas to jest operacja cała, bo tak, Krzysiek zabiera Zosię, ja zostaję w domu, szykuję się, maluję, piszę scenariusz, nagrywam, montuję i w postprodukcji na drugi dzień wychodzi mi, że są trzaski, gdzie wczoraj od razu po nagraniu sprawdzałam ten materiał i no nie wiem, musiałam jakoś to szybko sprawdzić, bo wydawało mi się, że jest okej, że jest bez trzasków. A dzisiaj się okazało, że jednak są trzaski. Muszę jeszcze to poobserwować i najwyżej mikrofon pójdzie na reklamację, bo wydaje mi się, że to może być jakaś wada mikrofonu, no albo to jest problem, że ja go, nie wiem, za słabo podłączam, nie, nie dopinam go do końca, nie mam pojęcia. Ale jeżeli mieliście taki mikrofon, ten Rode y, Video Mic y, na Lightning do podłączenia, to dajcie znać, czy mieliście jakieś problemy z nim, czy znacie ten mikrofon. Może, może jakiś youtuber, który tego używa, mnie ogląda, albo może ktoś do czegoś innego używa tego mikrofonu, bo to też chyba do wideokonferencji można używać. Kurczę, no nie wiem, no do tej pory to już jest mój trzeci mikrofon z Roda, a Krzysiek też ma jeden, czyli w sumie nasz czwarty mikrofon z tej firmy i do tej pory wszystkie były super. Nic się z nimi nie działo, one naprawdę są warte swojej ceny. Takie piękne ciacho będzie jedzone. A tu mamy piszingery i Zofia już zajada piszingera, a są z alkoholem i będzie śpiewać potem. Nie wyglądam najlepiej, dlatego że dzisiaj późno wstałyśmy z młodą, już dzisiaj nie było czasu na makijaż, bo młoda pospała i wstałyśmy zamiast o piątej to o szóstej piętnaście.
Ostatnio wam mówiłam, że tu była kolejka pod szpitalem, no to dzisiaj pusto, cicho. W piątki nikt nie pracuje, prawie pusty parking. Rano miałam miejsce do wyboru, do koloru. Jak e, trzy dni temu, czy dwa dni temu nie było gdzie zaparkować, tak dzisiaj pusto, także niektórzy chyba przychodzą do pracy raz w tygodniu. Zazdroszczę. E, ja już po pracy jadę po młodą e, i tak zmieniając temat z tematów dzieciowych na może jakieś takie tematy życiowe, to e, nie wiem, czy oglądacie e, pana Jackowskiego w internetach, na YouTubach, ale ja czasem oglądam, czasem nie, bo nie mam czasu, te jego audycje są dosyć długie, nie lubię tego oglądać na żywo, bo mi się e, nie udaje trafić w czas i denerwuje mnie czat na żywo i czasem mi się coś zawiesza, ale oglądam sobie czasem e, z opóźnieniem. E, no nieważne. W każdym razie e, te jego najnowsze audycje i najnowsze wizje bardzo mnie zestresowały. Jeżeli nie oglądacie, to sobie zobaczcie. E, nie wiem, co o tym myślicie. Niektórzy wierzą, niektórzy nie wierzą. Mój mąż się trochę z tego śmieje. Mm, ja staram się nie brać wszystkiego tak sto procent, żeby się nie stresować zanadto. Tak jak mówię, czasem go nie oglądam, bo się boję tych wizji, ale, ale ogólnie wierzę. I bardzo bym chciała, żeby mój mąż, który się śmieje z tego, miał rację i żeby się to wszystko nie spełniło i nie sprawdziło. Ale mimo wszystko się boję i no dużo myślę na ten temat, co, co się będzie działo, co będzie z nami, z Polską, ze światem, z tym kryzysem energetycznym, który jest teraz przed nami, z tym, że ma nie być prądu, z tym, że mamy sobie spakować plecaki. No i <clears throat> i tak sobie myślę nad światem i nad tym, że um, w zasadzie chyba każde pokolenie ma jakieś przejścia. O, przepraszam, trochę was wyprostuję. Ma jakieś przejścia, dlatego że moi dziadkowie um, przeżyli wojnę i okupację. Było parę lat spokoju, a teraz następne pokolenie jeszcze żyje, czyli moja mama, czyli dzieci moich dziadków, tak, jeszcze żyją, a, a już są jakieś niepokoje na świecie. No my jesteśmy takim, ja, my, takim pokoleniem, które było wychowane w czasach pokoju, spokoju, w dobrobycie i wujek to nazywa takiego miękkiego chowu jesteśmy i że może nam być się ciężko przyzwyczaić i przystosować i odnaleźć w jakiejś um, gorszej rzeczywistości.
No a jeśli chodzi o prąd, to jesteśmy tak bardzo zależni, że w zasadzie ja na przykład w domu, jak nie ma prądu, to nawet nie mam wody. Dlatego, że, um, że są pompy w piwnicy um, do wody, mieszkamy na górce i, i nikt nam o tym też nie powiedział na początku, nie wiedzieliśmy. Ja się o tym przekonałam w momencie, kiedy pierwszy raz zabrakło prądu e, i chciałam umyć ręce i nagle się okazało, że woda w kranie też nie leci. E, I to, wiecie, to nie jest tak jak przy awarii z wodociągów, że jeszcze trochę poleci takiej e, ze słabym ciśnieniem i brudnej, tylko po prostu jest takie odcięcie w sekundzie, że w ogóle nie leci, że jak sobie namydliłeś ręce, to masz problem, bo nic nie leci. Średnio to widzę i, i że właśnie, że ma nie być prądu, wtedy nie będzie nic działać, że ma nie być benzyny, że ponoć na zachodzie już y, ludzie są ostrzegani, żeby sobie spakowali plecak na kilka dni, w którym będą świeczki, latarki, ubrania i żywność typu konserwy. Także no, ja jestem zestresowana. Mówię, bardzo bym chciała, żeby to się wszystko nie sprawdziło, żeby to były jakieś bzdury i, i wymysły i żeby nic z tego nie miało miejsca. Ale z drugiej strony, no, kiedyś też nikt nie wierzył i w obozy koncentracyjne, i w to, że wojna będzie i że nagle dobrobyt się skończy i że nagle coś będzie źle na świecie. A pierdyknęło, także teraz, no nie wiem, jeżeli są jakieś ostrzeżenia i można się trochę przygotować, to może jednak warto się przygotować, a nie potem zostać z ręką w nocniku. Nie wiem, bo z jednej strony yy, część mnie mówi przygotuj się, no a z drugiej strony jest mój mąż, który to wszystko wyśmiewa i mówi, że to są bzdury i że nic się nie stanie, no i tak nie wiem, ale mm, profilaktycznie zamówiłam dzisiaj kuchenkę gazową e, turystyczną z butlami turystycznymi. Nie wiem, na ile nam to wystarczy. Mam nadzieję, że się nigdy nie przyda, e, ale ponieważ u nas w mieszkaniu jest e, tylko prąd do gotowania, my w ogóle nawet gazu nie mamy w bloku. E, nie mamy możliwości do naszej kuchni podłączenia butli z gazem, więc no chciałabym się jakoś przygotować. Idzie zima. Jak będzie zimno, to to będą tak zimne kaloryfery bez prądu. E, nie będziemy mieć wody i nie będzie prądu. Także w zasadzie u nas w mieszkaniu jak nie ma prądu, to nie ma niczego. Bo do kaloryferów też jest pompa, więc kaloryfery też są zimne, jak e, nie ma prądu. E, no, także masakra. I ciężko jakoś mi sobie to wyobrazić. Ktoś tam u pana Jackowskiego w komentarzach pytał o szpitale i mówił, że ktoś inny odpisał, że ale szpitale mają agregaty um, No więc ja Wam powiem z mojego doświadczenia, jak to wygląda w szpitalach, że a pracuję już chyba w trzecim szpitalu, że agregaty może i są, ale po pierwsze do agregatów jest potrzebna benzyna, a jak nie będzie benzyny, to i tak agregaty nic nie dadzą. Po drugie, agregaty a, zasilają zazwyczaj tylko ojomy i sale operacyjne. I zazwyczaj to wygląda tak, że jeżeli w trakcie operacji braknie prądu, to chodzi o to w tym zasilaniu awaryjnym, żeby dokończyć daną operację, ale już rozpoczęcie kolejnej operacji raczej nie będzie możliwe. To jest jedna rzecz. Podtrzymuje się O J O M, czyli jedną, dwie, trzy sale, a, a reszty nie. Natomiast mm, pytanie, jak to jeszcze działa w praktyce, dlatego że jak to jeszcze nawet na praktykach studenckich byłam w szpitalu na praktykach i um, w laboratorium kazano przejść na zasilanie awaryjne, to się nagle okazało, że przez trzydzieści ostatnich lat nikt nie sprawdzał tej instalacji zasilania awaryjnego i że ona niekoniecznie działa. E, więc ja nie mówię, że tak jest wszędzie, ale może się tak okazać, że co z tego, że mamy zasilanie awaryjne. To jest jedna rzecz. Inna sprawa jest taka, że mm, na przykład jeśli chodzi o laboratoria, to nasza aparatura ma zasilanie awaryjne, tak zwane U P S-y, a, które wystarczają tak mniej więcej na trzydzieści minut, czterdzieści i też nie chodzi o to, żeby na nich pracować, tylko chodzi o to, żeby aparat w razie nagłej awarii prądu mógł dokończyć dany cykl badań, żeby się nie zaciął, dlatego że no, to mogło być szkodliwe dla aparatu, on by się mógł zepsuć, że takie nagłe wyłączenia prądu mogą uszkodzić sprzęt. I chodzi tylko o to, żeby aparat dokończył to, co robi i żeby mogło, można go było łagodnie wyłączyć. Więc to jest, mówię, na trzydzieści czterdzieści minut zapas prądu. Absolutnie nie da się na tym pracować przy braku prądu. No i tak sobie rozmyślałam, że na przykład kiedyś jeszcze w laboratoriach były na przykład mikroskopy z lusterkami, więc przynajmniej w dzień można było coś pooglądać pod mikroskopem. A teraz mamy wszystko na prąd. Począwszy od komputerów, bo jesteśmy zinformatyzowani, przez aparaturę, no światło, które mamy, lodówki, które mamy na odczynniki na przykład. No tam wiadomo, internet, telefony i tak dalej. I że bez prądu w zasadzie to, to my możemy powiedzieć dzień dobry, do widzenia i, i żadnych badań nie zrobimy. No. Także nie wiem. A, a mówię, to co się opinii publicznej wydaje, że szpitale mają własne zasilanie awaryjne. No nie, niestety to nie wygląda tak, że każdy szpital ma swoją własną elektrownię, która y, bez żadnych problemów zasili cały szpital. Nie, to, to niestety tak nie działa. <sighs> No i, i w zasadzie wychodzi na to, że no mój mąż pracujący jako programista jest bezrobotny bez prądu i ja generalnie też, no nie wiem, mogę komuś plastry ponaklejać bez prądu, bo jeżeli awaria prądu jest chwilowa, to jeszcze jesteśmy w stanie jakoś to ogarnąć, albo jeżeli jest tylko w jednym miejscu, to próbki mogą jechać w inne miejsce, ale jeżeli to będzie, nie wiem, w skali kraju, to w zasadzie nic się nie da zrobić. I ja widzę to w bardzo czarnych barwach. Także no, humor mam kiepski. Gadam sobie tu do Was, bo mówię, Krzysiek się z tego śmieje. Mogę sobie jeszcze tylko z mamą o tym pogadać, bo moja mama podchodzi do tego tak trochę bardziej na poważnie. No też oczywiście by chciała, żeby te przewidywania się nie spełniły i, i tak dalej, ale, ale z drugiej strony rozsądek nakazuje przygotuj się, więc staram się przygotować jakoś, nie wiem, na ile to jest w ogóle możliwe. Jeśli chodzi o to, co pan Jackowski mówił, że tam na zachodzie Europy już ludzie mają polecenie, żeby sobie spakować plecak, to też mam taki dysonans z tym. Znaczy plecak sobie mogę spakować, to nie ma problemu, ale mam dysonans taki, że z jednej strony spakować plecak i uciekać, e, jakby coś się działo, tak jak to było w trzydziestym dziewiątym, że ludzie też uciekali, ale z drugiej strony dysonans, e, że jak to zostawić e, swoje mieszkanie, swój dobytek, przecież na pewno ktoś mi to splądruje, okradnie mieszkanie, zajmie mieszkanie i potem już nie będzie do czego wracać i tak dalej. I że, co, że ja teraz cały dobytek życia mam spakować sobie do plecaka, a w ogóle zabieranie rzeczy, które są na prąd, to też jest bez sensu, bo prądu nie będzie, w związku z tym no, najlepiej to zabrać książkę, papierowe zdjęcia, ubrania i jedzenie i w zasadzie to tyle. No to tak trochę jak ludzie pakowali walizki do Oświęcimia, wiecie, też najpotrzebniejsze rzeczy zabierali do jednej walizki. No mówię, mam taki smutek, żal, dysonans, nie wiem co o tym wszystkim myśleć. Będzie taki mały haul, to znaczy miał być, tylko Zofia mi tu przejmuje swoje, swoje rzeczy, tak? No. A mianowicie udało mi się dzisiaj kupić e, latarki. I tutaj y, kupiłam taką jedną fajną, kolorową i jest dla Zosi. I już jej się podoba, bo się u babci fajnie bawiła latarką. Także zaraz będę otwierać i sprawdzać, e, czy to działa. A jeśli chodzi o latarki, to muszę powiedzieć, że e, był mały wybór i wcale nie były tanie, bo najtańsze były za około pięćdziesiąt złotych, a ta to chyba nawet kosztowała stówę. Także o, Zosia już się tutaj dobiera i zaraz będziemy otwierać i testować, czy świecą. Tak, Zosiulku? No, tak.
A jeszcze tak robiąc zapasy i przygotowując się na różne dziwne ewentualności na świecie, to muszę powiedzieć, że zawsze marzyłam o latarce czołówce, także spełniam swoje marzenie z dzieciństwa. <laughs> Jak miałam, nie wiem, dwanaście lat, to bardzo chciałam taką latarkę, ale jakoś nigdy mi nie było po drodze, żeby sobie ją kupić. Proszę, Zofia już przymierza, nie zdążyłam nagrać. Przymierza latarkę czołówkę. No więc tak, czołówka świeci, ta z maszą też świeci. E, jakby ktoś szukał, to z Energizera ona jest. E, czy to będzie widać te obrazki? No słabo. Ale są obrazki, jest kolorowa. I teraz otwieramy ostatnią latarkę.